Wielu seniorów z niecierpliwością czeka na 14. emeryturę, która w lipcu 2025 roku znowu zostanie wypłacona. Ta dodatkowa pomoc finansowa to dla wielu osób szansa na poprawę domowego budżetu, zwłaszcza w obliczu rosnących kosztów życia. Ale jak dokładnie będzie wyglądała wypłata tej emerytury? Ile netto dostaną emeryci? A jakie zmiany są przewidziane w tabeli wypłat? Zrozumienie, jak 14. emerytura wpłynie na Twoje finanse, jest kluczowe. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że wysokość emerytury zależy od kilku czynników, takich jak wysokość podstawowej emerytury, czy też ewentualne dodatkowe świadczenia. W tej chwili pojawia się pytanie, ile dokładnie dostaną seniorzy i jak będzie wyglądała tabela wypłat. 14. emerytura to kolejny krok rządu w celu wsparcia osób starszych. Jednak warto wiedzieć, jak dokładnie to będzie wyglądać w praktyce. W tym filmie nie tylko omówię, kto może liczyć na dodatkowe środki, ale także szczegółowo zaprezentuję tabelę wypłat, która pomoże Ci zrozumieć, jakie kwoty pojawią się na Twoim koncie. Zrozumienie tych zmian jest kluczowe, ponieważ od niego zależy, jakie pieniądze będziesz mógł przeznaczyć na swoje codzienne potrzeby. W końcu każda złotówka ma znaczenie, zwłaszcza w czasie, kiedy wielu seniorów musi liczyć każdy wydatek. Zatem jeśli chcesz dowiedzieć się, ile dokładnie otrzymasz i kiedy wypłata 14. emerytury trafi do Twojego konta, zostań z nami. Przygotowałem dokładne informacje, które odpowiedzą na Twoje pytania, a także podpowiem, jak najlepiej zarządzać tymi dodatkowymi środkami. Wielu seniorów w Polsce z 1700 jest niecierpliwością oczekuje 14. emerytury, która w lipcu 2025 roku zostanie wypłacona. Jest to ważny temat, ponieważ świadczenie to jest dla wielu osób źródłem wsparcia finansowego, które ma pomóc w pokryciu podstawowych wydatków, takich jak opłaty za mieszkanie, leki czy żywność. 14. emerytura, która stała się już stałym elementem polityki rządu, budzi wiele pytań, szczególnie w kwestii wysokości tego świadczenia oraz warunków, które należy spełnić, aby je otrzymać. Jakie są zmiany, które dotyczą wypłat w 2025 roku i na co seniorzy powinni zwrócić uwagę, aby maksymalnie wykorzystać te dodatkowe środki? Przede wszystkim trzeba zrozumieć, że 14. emerytura nie jest wypłatą standardową. Oznacza to, że nie wszyscy seniorzy otrzymają ją w tej samej wysokości, a kwota, którą dostaną, będzie zależała od kilku czynników. Podstawową zasadą, która obowiązuje przy ustalaniu wysokości tej emerytury, jest to, że jest ona obliczana na podstawie wysokości podstawowej emerytury, jaką otrzymują osoby uprawnione do tego świadczenia. To oznacza, że osoby z wyższymi emeryturami, czyli te, które otrzymują większe świadczenia miesięczne, mogą liczyć na wyższe kwoty 14. emerytury, ale nadal będą one istotnym wsparciem.
14. emerytura w 2025 roku będzie miała jednak kilka ważnych różnic w porównaniu do poprzednich lat. Jedną z nich jest zmiana w zakresie tabeli wypłat. W 2005 roku, w zależności od wysokości emerytury, seniorzy będą otrzymywać 14. emeryturę na różnych poziomach. Tabela wypłatą przedstawimy w tym filmie pokazuje dokładnie, ile netto seniorzy dostaną w zależności od kwoty ich emerytury. Warto zapoznać się z nią, aby dowiedzieć się, jaką kwotę można spodziewać się na swoim koncie. Ważnym pytaniem, które pojawia się w kontekście 14. emerytury, jest także kwestia terminu wypłaty. Seniorzy powinni wiedzieć, kiedy dokładnie pieniądze trafią na ich konta. W przypadku 2025 roku wypłata 14 emerytury odbędzie się w lipcu, a dokładna data wypłaty będzie uzależniona od daty wypłaty emerytury podstawowej. Warto jednak pamiętać, że dla wielu osób ta dodatkowa kwota stanowi ogromne wsparcie, które pozwala na łatwiejsze przeżycie letnich miesięcy, kiedy wydatki na leki, żywność czy inne potrzeby mogą się zwiększać. Aby lepiej zrozumieć, kto dokładnie kwalifikuje się do otrzymania 14. emerytury, należy przypomnieć, że nie wszyscy seniorzy spełniają warunki do jej otrzymania. Zasady przyznawania 14. emerytury są ściśle określone, a osoba, która nie spełnia wymagań, nie otrzyma dodatkowego świadczenia. Osoby, które pobierają emeryturę w wysokości przekraczającej określony próg, również mogą nie kwalifikować się do jej otrzymania. Zatem przed spodziewaną wypłatą warto sprawdzić, czy spełnia się wymagania i jakie kwoty będą dostępne dla danego seniora. A teraz przejdźmy do szczegółowego omówienia tabeli wypłat. Tabela ta stanowi kluczowy element, który pomoże w zrozumieniu, ile dokładnie netto seniorzy dostaną na swoje konta. W 2025 roku 14. emerytura zostanie obliczona na podstawie wysokości podstawowej emerytury, a kwoty będą sięgać od kilkuset złotych do około 1100 złotych, w zależności od wysokości świadczenia. Oznacza to, że osoby, które otrzymują emerytury w wysokości 1500 zł, mogą liczyć na dodatkowe 1000 zł, a osoby z wyższymi świadczeniami mogą otrzymać nawet więcej. 14. emerytura to także temat, który wywołuje wiele emocji wśród seniorów, zwłaszcza tych, którzy liczą na każdą dodatkową złotówkę. Istnieje duża grupa osób, które są uzależnione od emerytur i świadczeń socjalnych, a 14. emerytura stanowi dla nich realną pomoc w trudnym okresie. Warto jednak pamiętać, że wysokość tego świadczenia jest zależna od wielu czynników, a osoby z niższymi emeryturami mogą spodziewać się mniejszych kwot. Również w przypadku osób, które nie spełniają wszystkich wymagań, 14. emerytura może być wstrzymana lub obniżona. Dlatego warto regularnie sprawdzać, czy spełnia się warunki do jej otrzymania, aby uniknąć nieprzyjemnych niespodzianek. Warto również zauważyć, że 14. emerytura ma charakter jednorazowy.
które będzie wypłacane co miesiąc. Jest to wyjątkowa pomoc, która ma na celu wspieranie seniorów w szczególnych momentach, takich jak okres wakacyjny, kiedy wydatki mogą się zwiększać. Jeśli chodzi o sposób wypłaty 14 emerytury, to pieniądze będą przekazywane na konta emerytów, podobnie jak to ma miejsce w przypadku podstawowej emerytury. Ważne jest, aby seniorzy byli świadomi, że 14 emerytura jest traktowana jako odrębne świadczenie, które nie ma wpływu na wysokość emerytury podstawowej. To oznacza, że seniorzy otrzymają ją obok swojej standardowej emerytury, co może pomóc w pokryciu codziennych wydatków. A jak przygotować się na 14 emeryturę? Przede wszystkim warto zaplanować, na co zostaną przeznaczone te dodatkowe pieniądze. Dla wielu osób 14 emerytura to szansa na pokrycie kosztów życia, które mogą wzrosnąć latem. Warto zatem pomyśleć o najważniejszych potrzebach i zaplanować budżet tak, aby te środki były wykorzystane w najbardziej efektywny sposób. Może to być czas na zakup leków, opłacenie rachunków czy po prostu dodatkowe oszczędności na przyszłość. Nie zapomnijmy również o tym, że 14 emerytura jest uzależniona od decyzji rządu i zmian legislacyjnych. Dlatego warto śledzić wszelkie informacje na ten temat, aby być na bieżąco z nowinkami dotyczącymi tego świadczenia.